Witam serdecznie. Dzisiaj robimy takiego edita postawionego, tylko że na różnych prędkościach. Od normala do coraz wyżej. Znaczy od zero przecinek cztery do coraz wyżej, aż na jeden przecinek siedemdziesiąt pięć. Yy, więc no i jak już widać, można zobaczyć dwa quadry, ale na takiej prędkości no. Więc zaczynam tam, idę wyżej. Nie jest to jakieś trudne na tej prędkości, ale no to tak dla formalności. Dobra. Więc zrobione na pierwszej prędkości. Idziemy zmienić prędkość na normala. Znaczy na jeszcze może tam włączmy. I zresetujmy edita. Całą ściankę, żeby się nie zniszczyła. Dobra. Dobra, jest zresetowana. Więc lecimy teraz z prędkością zero przecinek sześć. Dobra. Teraz lecimy. Była taka pierwsza wpadka. Może jak ja misuję, bo ja się staram jak najszybciej to robić. To mogę na spokojnie sobie edytować, bo jest mega wolno. Ale nie zdecydowałem tego. Zrobione. Resetujemy edita. Lecimy jeszcze raz. Znaczy jest ogólnie. Wszystkimi prędkościami polecimy. To już zaczęliśmy umiejętności. Dobra, no zaznaczy się. To mówię, te pierwsze to tylko tak dla formalności robimy. Też jak widzieliście, no zaciąłem się kilka razy.
Gdybyście chcieli mapkę, to mogę wam podać do niej linka. Znaczy linka, no mogę wam napisać w opisie. Napiszę wam w opisie kodzik do mapki. Teraz już jest prawie jakbym normalnie grał. Quatra tak jeszcze nie umiem, bo w sumie to nigdy nie trenowałem quatra. Ojej, niezedytowane. No dobra, resetujemy. Już ewidentnie szybciej poszło. Boję się tylko, jak to będzie wyglądać na szybszych prędkościach. No to tak, żeby nie było tak prosto. No dobra, lecimy na zero kropka dziewięć. Albo daję już od razu normala, bo po co? Po co zero kropka dziewięć, kiedy to będzie prawie identyczne jak normal. No dobra, no jest. Mi się wydaje, że no, z normalą szło mi, poszło mi lepiej niż na tych wolniejszych. Ale tak mi się tylko wydaje. Ajajaj. Taki krótki odcinek dzisiaj. No sorry. Ale nie miałem pomysłu co wstawić. Może będziemy to później nagrywać sobie odcinki z F C dwadzieścia pięć. Jak będę miał. To w urodziny. Nie dam wam daty. zero kropka dwa, bo zero kropka jeden, nawet zero kropka dwa jest prawie identyczne jak normal. A nie, dobra, szybsze, szybsze. Może. O Jezu, o telefon leży, bo mi leży obok. O, dobra, tak. Ojej, to już mi gorzej poszło. Ewidentnie. Mówię. Nie idzie mi tak dobrze, jak mogłem sobie, jak bym chciał. Dlatego sobie buduję zawsze takie edity i sobie testuję, jak mi idzie. Trzeba trenować. Nie zedytowałem, no właśnie.
Dobra, więc lecimy teraz z szybszym. Czyli zero, znaczy ja zero, nie to zero. jeden kropka pięć. Ojej, to już szybkie. Muszę odsunąć telefon na później. Znowu w niego uderzyłem. Dobra, muszę zatrzymać sobie telefon, żeby w niego więcej razy nie uderzać. Czekajcie, już nie mam miejsca. Czekajcie. Ojej, no szybkie. To jest szybkie. Nawet się ściana psuje. No. Psuje się ściana. Więc to już jest taka prędkość ultra szybka. Ale postaram się jak najszybciej to zrobić. Żeby się wiadomo, że to całkiem nie zdecydowałem. Ale co się stało? Aha, dobra, coś na mnie laga miałem. Dobra. A teraz spróbujmy oczywiście postawionego. Bo nie. Dobra. To żeby się spodziewał, co nie? To nie umie dawno w tych czasach. No, no to tak mi dzisiaj poszło. Nie byście chcieli więcej takich, można powiedzieć, że challenge'ów, to piszcie w komentarzach.